Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Być może pamiętacie, w drugiej połowie tego roku robiłem maraton z LEGO Star Wars, ale zabrakło tam jednego ważnego zestawu, transportera Inkwizytorów, i dzisiaj będziemy to nadrabiać. Oczywiście set nawiązuje do serialu Gwiezdne Wojny Obi-Wan Kenobi. No i 924 klocki za 480 zł katalogowo. To jest raczej średni deal, niby na Alto jest za 350 zł, ale bądźmy szczerzy, większość osób zakupi ten zestaw dla czterech minifigurek. Kogo my tutaj mamy? Bena Kenobiego, najstarszego tego największego inkwizytora oraz trzecią siostrę i piątego brata. Ich tam było z tego co kojarzę 10, jeżeli chodzi o tych najważniejszych inkwizytorów. Trochę mi ten secik przypomina imperialny wahadłowiec, ale to chyba głównie ze względu na kolor i może delikatnie tą bryłę. Mamy tutaj tryb lotu i tryb lądowania, wysuwającą się rampę, działka sprężynowe, no i wnętrze dla pilota i dwóch pasażerów. Obróćmy kartonik, a później w trymiga otwórzmy, żeby zobaczyć, co tam się kryje. A chcąc nieco opowiedzieć na temat inkwizycji w uniwersum Gwiezdnych Wojen, trzeba wspomnieć, że to organizacja Imperium Galaktycznego, która zwalczała wszystkich ocalałych z rozkazu 66 Jedi. No a także oni szukali dzieciaków wrażliwych na moc, żeby prawdopodobnie ich zrekrutować i później wykorzystać. Na pewno dzisiaj nie będzie speed buildu, bo tutaj właściwie prawie że wyłącznie czarne elementy i bardzo ciężko by się to budowało, będąc tak wyprostowanym przy światłach i kamerce. Jakoś tak mało nam pokazują wnętrza, a co za tym idzie, tak mi się wydaje, ono nie będzie zbyt ładne, zbyt zaawansowane, ale obym się mylił. Niemniej jednak na półce może to wyglądać dobrze. No, sami wiecie, są fani, którzy właściwie każdy statek, każdy nowy zestaw z Gwiezdnych Wojen łykają jak młode pelipany. Ech, tutaj już się nieco zaniepokoiłem, bo jakiś klocek mi luzem lata i to o dziwo nie czarny, tylko szary. Nie wiem, czy to przy otwarciu coś mi się tam zahaczyło, czy jest jakiś inny problem. No w każdym razie tutaj dostajemy plik z naklejkami i tak się prezentuje ten arkusz. No to są drobne motywy, tak naprawdę jakbyśmy o chociażby tego nie nakleili, to chyba nic by się nie stało, ale prawdopodobnie użyję wszystkich obklein. Po prostu zerknijmy na instrukcję, jak to wygląda.
Spis elementów na tyle, no i całkiem sporo tych zestawów u mnie w tym roku było. Nie wszystkie, bo na przykład tego nie zamierzam uzupełniać, ale pozostałe no to się pojawiły, więc mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Okej, no i co? 340 kroków budowy. Niestety widzę, że w trybie lądowania raczej te skrzydła są mocno niepozbawione gniazd, a można byłoby to z drugiej strony także wygładzić. Są ku temu odpowiednie środki i przede wszystkim specjalistyczne klocki. To jeszcze tylko policzmy, ile tutaj mamy worków z klockami. No ja naliczyłem 8, nie wiem jak wy. To ruszam, a później widzimy się ze zbudowanym modelem na obracarce. No i mamy to. Model budowałem nieco ponad 2 godziny i tak jak obiecywałem, od razu wrzucamy go na obracarkę. 14 cm wysokości, 37 cm długości i około 20 szerokości. Tam na stronie grupy LEGO jest jakiś błąd, bo podali wymiary 9,5 cm szerokości, ale nie, ja to pomierzyłem i wkradł się po prostu jakiś chochlik. Tak to się prezentuje. Tutaj na przodzie być może przydałoby się większe odstudowanie, żeby było więcej takiej gładkości, no bo z tyłu to się prezentuje lepiej, a tutaj mamy taki nieprzyjemny kontrast. Ustawię to zaraz obok Justifiera, żebyście mogli porównać wielkość. No i co? Niestety w przypadku omawianego dzisiaj transportera nie mamy takich przestrzeni, powiedzmy, bardziej zabudowanych, robotycznych, że widzimy, no, że coś tam pracuje, są jakieś elektryczne obwody i tak dalej. W środku jest to dobrze urządzone, ale na zewnątrz, no niestety czegoś takiego nie mamy. Na dodatek może już od razu na tym ujęciu pokażę Wam, jak to się prezentuje od spodu. Ojej, widzimy bardzo dużo zaplecza i nie jest to zabudowane. Takie klasyczne dla Lego City płozy, no to się sprawdza, więc tutaj nie będę się czepiał, ale z drugiej strony, jeżeli mamy ten tryb lotu, no to słuchajcie, nie jesteśmy w stanie rozprostować skrzydeł, a wystarczyłoby kilka takich technikowych elementów, żeby nam zaproponowali, no nie wiem, jakiś postumencik, co by to jakoś odpowiednio wyeksponować na półce, no bo bez tego jesteśmy skazani na takie półotwarcie skrzydeł, ewentualnie ten tryb po wylądowaniu. No to mnie zawsze dziwi, dlaczego nie wykorzystają jakichś 30-40 klocków, żeby to ładnie w powietrzu podwiesić. Fani Gwiezdnych Wojen na pewno by to docenili, prawda?
A wiecie, co jest jednocześnie najlepsze i najgorsze przy recenzowaniu zestawów? Ano każdy model posiada takie cechy, które sprawiają, że w ostatecznym rozrachunku może to nam się spodobać. I tutaj świetnie opadają te wszystkie płyty, tworząc mocno unikatowy kadłub. Szczególnie ciekawie rozwiązano to przy tych przednich elementach, na samym przodzie. No i nawet nagrałem pewne przebitki, żeby Wam pokazać tak od kuchni, jak osiągnąć te kształty. Jest naprawdę ciekawie. Oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, są pewne drobne elementy tak gorzej umocowane, o na przykład te silniki łatwo odpadają, te mniejsze rury wydechowe, no też raczej na słowo honoru tutaj wiszą, no i te wszystkie działka, o, wystarczy mocniej chwycić i niestety antenki nam się łatwo wykruszą. Nie jestem też przekonany, czy tutaj te działka fajnie ukryto. No, widać szary element tak jakby w cudzysłowie na chama podwieszony. Zresztą przetestujmy, czy strzela to porządnie. Jak najbardziej. Mamy zapasową strzałkę, więc nie ma źle. No, możemy jeden pocisk zgubić. No i cóż, zastanawiam się, po co są te pokrywy. <laughs> Nawet przy obracaniu zapomniałem, że te elementy też trzeba odpowiednio ustawić. I jedna była tam przesunięta. Są jakieś wygładzenia na tyle i ogólnie z tej perspektywy wygląda to bardzo dobrze, ale sporo dostajemy tych gniazd pod skrzydłami. Wielka szkoda, bo w innym przypadku model byłby jeszcze, jeszcze lepszy. No oczywiście zostają te ślady po palcach, bo przy takich czarnych bryłach jest to nieuniknione. Ciekawe, czy już się na tej recenzji zastanawialiście, gdzie znajdują się minifigurki. Stwierdziłem, że od razu wrzucę załogę do statku. No i jak tam się dostać? Już zaglądamy. Bardzo wygodnie podnosi się tą główną płytę z kadłubem, a także boczne. No i już mamy perfekcyjny wgląd w środek. No a tam okej, są pulpity po dwóch stronach, wygląda to odpowiednio futurystycznie, jest jakaś konsoleta dla głównego inkwizytora, oczywiście trzeba ich rozebrać z tych wszystkich naramienników i peleryn, żeby oni mogli tam zasiąść. Niestety w tej drugiej części, w tej przestrzeni, gdzie dałoby radę o chociażby jakąś skrzynię na ekwipunek zamontować, mamy jedno wielkie nic. No kurczę, albo jakaś cela, albo proste stojaki na broń, to bym tutaj widział, bo mam wrażenie, że poszli na łatwiznę. Okej, można sobie powczepiać niektóre elementy, no bo są tam płytki z jumperami, z takimi odpowiednimi wypustkami, ale i tak trochę mnie to rozczarowało. O ile przód całkiem, całkiem, o tyle po prostu tylnia część tej powierzchni nie została zagospodarowana, a mogłaby być tu jakaś ładownia. Mocno narzekam, ogólnie zestaw nie jest zły, no ale jak już się czepiać, to solidnie, od tego są LEGO recenzje.
Trzeba przyznać, że fajnie tutaj wygląda ten czerwony nadrukowany kokpit. Mają szczęście, że to nie jest naklejka. A jak opuścić ten statek? Ano ta zapowiadana rampa jest z przodu. O, tylko pamiętacie, no w tym miejscu jest fotel wielkiego inkwizytora, który pilotuje tą maszynę, więc pod jego fotelem mają wychodzić? To jest trochę dziwne, no ale niech już tam będzie. Jeżeli człowiek jest bardziej krytyczny, to oczywiście zaczną go denerwować niektóre rozwiązania, no ale wiecie, to są klocki. Jak chcecie mieć idealny model, to wtedy trzeba sobie kupić jakąś zabawkę, która jest perfekcyjnie odlana i składa się z jednego, dwóch elementów. Ależ podoba mi się ten kokpit, no to zrobione akurat perfekt. Tylko 4 minifigurki w tym zestawie, ale za to jakie. Rozpocznijmy od starego mistrza, Kenobi. On tutaj ma coś, co bardzo lubię, czyli nie klasyczną pelerynę przykrywającą tylko jedną część ciała. Jest wyszczerbiona na plecach. Widzę tutaj jakąś pochromowaną spinkę do paska. No i ogólnie takie ślady zużycia stroju. O, brud na plecach to mi się jak najbardziej podoba. Jako jedyny Obi-Wan Kenobi posiada alternatywny grymas, takie mocniejsze wkurzenie. No i to właściwie tyle. Włosy niczego sobie. Przejdźmy natomiast do Inkwizycji. No słuchajcie, to są nie lada figurki. Rozpocznijmy od Wielkiego Inkwizytora, który odpowiada bezpośrednio przed Vaderem. Wydaje mi się, że powinien dostać bardziej zasygnalizowane czerwone elementy na glacy, ale jest mniej więcej dobrze. Coś, co warto zauważyć, to każdy kombinezon jest inny, więc nie ma tutaj takiego prostego kopiuj wklej. No i z tyłu ni to włosy, ni to jakieś paski, oni pewnie są wypełnieni, przepełnieni różnymi wszczepami, modyfikacjami, dlatego tak to wygląda. To są po prostu mroczni Jedi. No i całkiem ciekawa, charakterystyczna część, która służy za naramienniki, ale bardzo dziwnie i nielogicznie wygląda podwieszenie tutaj miecza. No chyba że on jest w stanie wyłączonym, to jeszcze jakoś to się broni. Potem chyba pod koniec muszę ich wszystkich rozebrać, żeby pokazać wam nadruki na plecach. Tymczasem przejdźmy do tego młodzika, który tam nawet w pewnym momencie przejął jakby obowiązki pierwszego inkwizytora. A jest to, z tego co pamiętam, Reva, a więc trzecia siostra. Analogiczny, identyczny miecz. Dosyć skromne nadruki, bo tutaj nogi mamy nienadrukowane, ale podoba mi się fryzura. Chyba kiedyś to gdzieś tam występowało. Mieliśmy to w przypadku Wiparelli, jednej z moich ulubionych kobiecych minifigurek. No i mamy także piątego brata.
Jego strój, a właściwie nakrycie głowy, trochę nasuwa mi skojarzenia z jakąś płaszczką. Bardzo charakterystyczna postać. I jeszcze ta cera. No nietypowa barwa, ale to się zgadza względem tego, co mieliśmy w obrazach serialowo-kinowych. No i właśnie te naramienniki, ależ to dobrze wygląda. A teraz pora pokazać obiecane minifigurki od tyłu. I to tyle, ja jestem zadowolony i myślę, że ta inkwizycja ma duży potencjał. Nie no, ale trzeba im uczciwie oddać, że te najbardziej wystające elementy statku na przodzie fajnie zbudowano. Warto się przyjrzeć w instrukcji, jak osiągnięto te kształty. No tutaj właściwie wszystko do siebie przylega, bo takie drobne prześwity to już musimy zaakceptować. Raz jeszcze powtarzam, to są klocki i tak być powinno. Dość ciężko jest mi ocenić ten model, aż musiałem sobie przypomnieć, jaką notę dostał Justifier. Dużo droższy, o porównywalnie fajnych minifigurkach. No i słuchajcie, ta cena musi mieć jakieś odzwierciedlenie w ocenie końcowej, bo jednak transporter Inkwizycji jest dużo, dużo tańszy, a te minifigurki wcale aż tak mocno nie odstają i ogólnie bryła podoba mi się chyba bardziej. Szkoda tylko, że nie ma jakiejś ładowni albo celi, no po prostu poszli na łatwiznę. Dużo tutaj jest pójścia na skróty, tak mi się przynajmniej wydaje, jako recenzentowi, który ogląda produkt końcowy. Jakie elementy zapasowe? No części broni, te najmniejsze klocuchy, głównie czarne i zapasowy pocisk. Nic wielkiego. Moja ocena końcowa? No, takie solidne 8 minus na 10. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie i czy również jesteście rozczarowani, że nie dano nam żadnej podstawy, jakiegoś postumentu, co by to wyeksponować w powietrzu. Ech, szkoda. Hejo!